Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, ile... Co?
Nie wiem, o co chodzi. Dobra, dawaj dalej.
W każdym razie w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, ile jest produktów w Żabce i kupimy wszystkie produkty, które znajdują się w Żabce.
Mhm.
Zastanawiałeś się kiedyś, ile może kosztować każdy produkt wzięty z Żabki, w sensie ile...
Po jednej rzeczy.
Każdy po jednej rzeczy, tak właśnie.
Tak, po jednej rzeczy, każdej. I będziemy brać również alkohol i papierosy, także no wydaje mi się, że rachunek będzie potężny.
Okej.
I pani powinna się chyba zdziwić w kasie, co my chcemy
No powinni.
Na samym początku chciałem wykupić cały sklep, ale wydaje mi się, że no
zrobić.
Wolisz zaoszczędzić.
nie wiem, ile to było, ze 150 koła?
Przecież oni by tydzień musieli składować kolejne rzeczy.
200? No...
Ale to by było zaskoczenie, jakbyś przyszedł i powiedział, ja poproszę wszystko.
Ja tak, ale tak powiem, że ja poproszę wszystko,
Nawet panią, nawet panią.
Ale po jednej rzeczy.
ale po jednej rzeczy.
Tylko że mimo wszystko to jest żabka i tak byś musiał sam sobie to zapakować, stary.
My będziemy musieli to zapakować?
Jak?
No tak, no tak.
No ale to jak? No jak takie zamówienie, no to chyba ktoś pakuje.
To busa niech wynajmą.
No nie, no. Co ty gadasz?
Dobra, w każdym razie, jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dołącz do nas, no bo dzisiaj szykuję się...
O co chodzi?
Do kogo on
A do kogo wy to krzyczycie?
Ej, czemu oni stoją?
Do mnie, Adaś jeszcze powiedział.
Do ciebie? Tak, chyba chodziło o ciebie.
Dobra, chyba kurwa nie szukamy zaczepki, co?
A kiedy? Kiedy byłem cwaniak?
Będziesz łamany, stary.
Że co?
Dobra, chodź, nie szukajmy zaczepki, chodźcie do auta.
O co chodzi?
Ej, czemu oni wołają, a nie podchodzą?
Dobra,
Ale o co wam chodzi?
Nie.
dobra, słyszycie?
I skąd? Dobra, nieważne, <laughs> nieważne.
Oni chyba bronią tej żabki, nie chcą, żeby była wykupiona. Może bardzo chyba tam często stoją pod tą żabką.
Tak? Wy jesteście ochroniarzami z żabki?
Dlatego tak nie chcą, żebyśmy tam wchodzili.
<laughs> Dobra. Dobra, okej, my nie chcemy problemu, chłopaki. Dobra, dobra, okej, trzymajcie się.
Idziemy na stację, to zrobimy może. Co po jednym produkcie kupimy? Nie tutaj.
No dobra.
Nie, dobra, chodź do tej żabki po prostu.
Czy idziemy do nich?
Nie, dobra, chodź, szkoda ich, chodź.
Idziemy? Jak?
Szkoda, szkoda, chodź.
Dobra, nie ma co się z nimi bić, stary. Ty, no i co, oni tak po prostu się do ciebie pruli?
No tak po prostu, przecież byliście przy tym, no. Stary, ja ich pierwszy raz na oczy widzę, no ale często są takie sytuacje, że jest jakaś patologia.
Ale czemu akurat do ciebie? Znasz ich, nie?
Nie znam, no co ty.
Tak myślałem.
Ale no nie wiem, no patusy spod żabki tak po prostu się nie prują.
Sytuacja. Obrońcy żabki.
Może zobaczyli gdzieś na odcinku, coś mi się nie spodobało, nie ogarnęli, że to gra i tyle.
Chcieli zabłysnąć.
Nie wiem, dla mnie to jest popieprzone, dawaj, zmieniamy żabkę, jedziemy do Ciechanowa w takim razie i w
No tak.
Musimy gdzie indziej zacząć film.
Ciechanowie.
No nie ma co się z nimi kłócić, stary, lepiej odpuścić, jedziemy.
No jak to jakieś takie...
Dobra, jakaś lokalna patologia, to nie ma co się przejmować.
No tak.
Pojedziemy gdzieś indziej, to znajdziemy jakieś miejsce
Ty, ktoś za nami jedzie.
Jak ktoś jedzie? Cały czas to
spoko.
No ktoś za nami jedzie, to samo auto,
samo auto?
Jak?
no.
A od jakiego momentu?
Próbuje mnie wyprzedzać. I co, przyspieszać czy nie?
No nie no, daj mu się przejść, może chcecie po prostu wyprzedzić.
To oni?
Ty, o to nie oni? Otwierasz?
Co jest?
Co? Dobra, jedziemy?
O co chodzi?
To oni.
Nie no, zwijaj stąd, stary.
Słyszałeś? Chcą za nami jechać, gonić, ale nie dogonią nas.
Nie, no nie dogonią nas.
No dobra, no ale to jest chore, stary, to są ci sami...
Ale czemu do ciebie akurat? Co?
Ale to są ci sami z żabki.
Ale, no tak, ty im coś zrobiłeś, stary, czy nie?
No co ty, stary, naprawdę ich pierwszy raz na oczy widzę.
Ale ewidentnie coś tutaj mega prowokują.
Patrz, jadą za nami, normalnie jadą za nami, widzicie?
To są oni.
No ale co, no to będziesz się z nim ścigał, stary?
Przestań, to nie mają szans do tego auta.
Nie no, stary, no to ma 250 koni, to mnie nie dogonią, tylko muszę wyłączyć światło, bo nic nie widzę.
No dobra, no ale to troszeczkę jest przesada, żeby takie coś ktoś robił, stary.
Tak. No przesada trochę jest.
Ja mogę na policję zadzwonić.
Nie no, ja... Policję pogięło cię!
No a co, będzie ktoś nas gonił?
Na jakichś lokalnych patusów będziesz policję?
Weź przestań, jak to jest, kim oni są w ogóle, żeby się nimi zadręczać w
No dobra, no ale co?
Dobra, już są zgubieni, stary.
jakikolwiek sposób.
Już ich nie widać.
Oni już za nami chyba nie jadą.
Jadą, ale nie dogonią.
Jadą, ale mega wolno. Nie dogonią nas.
I co myślisz, że odpuszczą? Myślisz, że odpuszczą?
Nie dogonią nas!
Myślę, że odpuszczą. No co ty, no stary, już ich nie widać prawie.
Stary. Nie ma opcji takiej.
Nie wiem, róbcie jak chcecie. Ja dymów na pewno nie chcę.
Ale po co?
Ale może...
Nie warto na nich poświęcać w ogóle jakiejkolwiek uwagi, stary.
No właśnie, na nich nie warto w ogóle siły marnować, dlatego mi się nie chce wychodzić.
Dobra, zaraz jadę tutaj po jakąś dróżkę i tyle. Nie zgubimy ich.
Ło!
Dałeś te...
No, teraz to dałeś nieźle.
No i co, zgubiliśmy ich chyba,
Nie wiem, patusy jakieś.
ale ja myślałem, że oni odpuszczą od razu.
A czemu oni tak za nami jeżdżą? Czy oni wiedzą, na jakie zło oni są skazani, jeżdżąc tak za nami, czy nie wiedzą?
Chyba, że Adam nam czegoś nie powiedziałeś, może to ty ich wcześniej zaczepiałeś.
Po pierwsze, my to nagrywamy w każdej chwili.
Może właśnie, może tam czegoś nie powiedziałeś, może to...
Nie, no bez przesady, by nam powiedział od razu.
Spinałem się, byłem cały czas z wami i się spinałem do nich.
No ale oni cię znali, oni krzyczeli do ciebie Adaś, stary.
Stary, nagrywamy na YouTube'a. Dziwne, że mnie znali.
No każdy nas zna. Co ty gadasz?
Dziwne, że mnie znali.
Ale...
Ale dlaczego akurat do ciebie mają problem?
No nie wiem właśnie, nie mam pojęcia.
Tak sobie go obrali za cel, ale do mnie ile razy się ktoś denerwował o nic, że nic nie zrobiłem.
No nie wiem. Może dlatego, że trenuję i im się to nie podoba, że trenuję, że może dlatego jestem dla nich kozakiem, bo coś tam takiego krzyczeli. No i tyle. No i mają jakiś problem.
No i mają jakieś bóle, ale oni, nie wiem, oni są ułomni, że nie widzą, że my nagrywamy.
Ale no dobra, to w sumie mogliśmy zostać pod tą żabką chwilę z nimi.
I ich ośmieszyć.
Chwilę nie, chwilę z nimi pogadać po prostu i pewnie by zaraz wyjaśniło się wszystko, byśmy podeszli, to
Tak.
Tak, ale ja nie chciałem...
zaraz by pionę jeszcze bili.
Dobrze, ale nie chciałem burdy żadnej robić.
Ale my byśmy burdy nie robili, ja bym do nich kulturalnie podszedł i wyjaśnił, o co im chodzi.
Nie, tam doszłoby do burdy.
Dlaczego?
Oni byli tak nastawieni, że doszłoby do burdy. Nic byś takim patusom nie przetłumaczył.
Oni byli...
Może i tak, może nie. Dobrze, że w sumie pojechaliśmy, bo po co się kłócić? Wracamy do domu, czy co teraz robimy?
Nie, no jedziemy do Ciechanowa.
Do kolejnej żabki jedziemy.
Tak, do kolejnej żabki. Musimy na stację zajechać, bo już mi się paliwo kończy.
No to akurat mamy po drodze. W sumie to zjadłbym coś.
Co byś zjadł?
Nie wiem, coś bym zjadł. Zanim jeszcze wykupimy każdy produkt żabki, no to zjadłbym coś wcześniej.
A płacisz?
Co mówisz?
Płacisz, nie? Za moje produkty.
Czy ja płacę? No, mogę zapłacić. No co, i tak dzisiaj dużo wydam tak naprawdę.
No to masz drugie.
Też po jednym produkcie potrzebujemy chyba.
Ty, Adam.
To nie ci goście?
To nie są ci goście? Weźcie odejdźcie na bok. Chodźcie tutaj. Słyszysz?
Ty, chyba tak.
To oni? Ty słyszysz? Podjechali na stację.
Pa, pod auto podchodzą. Zamknąłeś w ogóle auto?
Tak, jest zamknięte.
Pewno?
Tak. Chodźcie, słyszysz? Ty, jak oni wyjdą na stację, to my wyjdziemy po prostu. Słyszysz?
Dobra, no to chodź, idziemy z nimi pogadać, no w co oni chcą w końcu, tak? Bo mnie to już zaczyna denerwować, stary, że oni tak krążą za nami.
No oni podjechali, bo zobacz, są pod autem.
Co ty? Co? No to podejdziemy do nich.
Oni są pod autem. No tak.
Wychodzimy do nich? No to wyjdziemy, no stary, nie będziemy przecież uciekać cały czas. No podejdźmy się, zapytajmy, o co im chodzi w końcu.
Ale po co?
Może niech jakoś racjonalnie to wyjaśnią, jaki mają do mnie problem, tak?
Dobra, idą tu?
Cały czas stoję tam.
Nie no, jak tu wejdą, to niech wchodzą. Nie, nie mogą wejść.
A stąd możemy wyjść też.
No, oni są tak inteligentni, że stoją pod autem przy stacji i nie wiedzą, gdzie my możemy być.
No co, nie mogą tutaj wejść? Chyba logiczne, że jesteśmy tutaj.
Dobra, chodźmy z nimi pogadać, no.
Ja nie wiem.
Ja nie chcę żadnej boruty, ale chcę z nimi to wyjaśnić, no jaki mają do mnie problem.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Ej, kurwa. No i co teraz, kurwa?
Ale słucham, o co? Jaki problem jest?
Jak się zwracasz?
No i kurwa, co teraz?
Ale o co chodzi?
Dawaj, kurwa, na Fame MMA.
Dla Fame MMA?
Tak, kurwa, byłeś taki kozak? No to kurwa, chodź trzech na jednego.
A to ty chcesz... A kiedy byłem kozak?
Chodź.
Kiedy byłem kozak?
Jaki ty masz fake?
Ale kiedy byłem kozak? Słucham. Kiedy byłem kozak?
Jesteś kurwa I tyle.
Ale kiedy byłem kozak?
Dawaj 3 na 1, na Fame MMA, cię widzę.
Ale no dobrze, no to ja słucham, kiedy byłem kozak.
Wychodź. Wychodzisz i chuj. Mnie to interesuje.
Trzech na jednego, przepraszam, poczekaj, trzech na jednego,
Dobra, on chce cię...
Ale
Mnie to nie
Ale to
ale trzech na...
interesuje,
jest jakiś wyzysk.
Ej.
Mnie to nie interesuje, kurwa.
Ale poczekaj, poczekaj, spokojnie. Tutaj jest kamera, nie róbmy żadnej burdy.
3 na 1, 3 na 1, wychodź, kurwa.
Te rączki.
Dobra, stary,
Co jest?
Te rączki, weź może...
nie będziemy tutaj ingerować. Po prostu
Wychodź, kurwa.
Bo zaraz
pakujcie się do...
Dobra, chodźcie, nawet nie ma co z nimi gadać. Chodź, Adam. Chodź, Adam, nie ma co z nimi gadać.
Okej.
Dobra, oni bezcelowo.
Jak, nie wiem, możesz otworzyć kamerę.
Jak? Stary, jaki ty masz fame? Ty chcesz gdzieś na fejma wychodzić?
Ale ja słucham, o co wy macie do mnie problem? O co do mnie?
Dobra, zamknij dupę. Wychodź 3 na 1. Wychodź, wychodź.
Rączki.
Dobra, jedziemy, nie ma co, stary, bo to jest takie prucie się bez celu, nie?
Dobra, weź się do auta się Adam pakuj.
Ale ja nie jestem kozakiem i nigdy nie kozaczyłem, przepraszam bardzo.
Jeździ czy co? Dobra.
Wychodź 3 na 1.
Trzech na jednego, dobra.
Dawaj.
Dobra, Adam, pakuj się do auta.
Może mieszkasz w ładnym domu.
Pakuj się do auta, nie rób przypału.
Może dlatego.
Ale ja nigdzie nie kozaczyłem.
Kamerzysta, dawaj, wychodzimy, to się nie opłaca, oni się prują, bo
Chłopaki, ja do was nic nie mam.
Dobra, zamknij dupę.
się prują, stary, oni nie mają żadnego problemu.
Ty stary, ale patrz, ja nic do nich nie mam, a oni ciągle się prują, normalnie.
Dobra.
Ja nie wiem, o co chodzi. Dobra, okej, wypieram.
Jaki oni mają cel,
No i co, nie jadą cały czas za nami.
No to co, no to wracamy do domu, tylko teraz będzie trzeba ich zgubić, stary.
że oni tak jadą? Ale jak oni chcieli załatwić sprawę, na pewno, to niech przyjadą.
Ale oni na pewno wiedzą, gdzie mieszkamy.
Jak oni by chcieli załatwić sprawę, to czemu od razu tego nie załatwili?
No bo oni chcą na Fame MMA.
No
To jest żenujące.
Na Fame MMA chcą się bić.
MMA, MMA.
Ale oni chcą trzech na jednego, stary.
Ale stary, on jak...
Ja też nie rozumiem tego, ale o co chodziło z tym 3 na 1?
Co to jest za formuła? No nie wiem, no może po prostu nie chcą, wiesz, pojedynczo, tylko w trzech.
Nie wiem.
Nie lubię, jak ktoś mi na ogonie siedzi, stary.
No nie dziwię ci się, że nie lubisz.
Może za dużo wrestlingu się naoglądali.
Pokaż, pokaż im, jaką siłę ma Garbusi, pokaż.
Może za dużo WWE się naoglądali i w trzech na jednego chcą chodzić.
No tak, to się tak wydaje.
To jest no, trochę żałosne takie.
Dobra, zgubimy ich, ale nie wiem.
Jeszcze ich nie zgubiliśmy, stary.
I tak przyjadą pod bramę pewnie, i tak przyjadą.
Pewnie przyjadą, nie wiem, tacy ludzie się nie nadają na żadne Fame MMA, co najwyżej na jakąś bitkę pod bramą,
Dobra, dojedziemy. Pod CPN-em, pod CPN-em.
Jeszcze followków i na fejma idzie, nie?
a nie na jakiegoś Fame MMA, no nie wiem, stary.
Dobra, stary, pojedziemy do domu, przemyślimy, co z tym zrobić, tyle.
Tak, tylko film nam rozwalili, jakby nie patrzeć.
Niestety przykro nam, ale plany się zmieniły, musimy wracać do domu.
No to może się uda to jakoś pogodzić. Może się uda z nimi jakoś pogodzić, jak przyjadą pod bramę, wiesz, napijemy się herbaty.
Pogodzić? Ty chcesz się z takimi cwelami godzić? Weź.
No nie wiem, popieprzony dzień.
Strasznie, stary. Ja dalej nie rozumiem tego, o co oni do mnie mieli problem. Mi się wydaje, że to po prostu takie zwykłe osiedlowe, wiesz, osiedlowa patologia i tyle.
Nie wiem, może za dużo popili też może, nie? Wiesz.
Ale no niby prowadził samochód. Jeden.
No to a dwóch nie?
No ten jeden w sumie mógł być troszeczkę podpity. Tak. Ale jakby chcieli mnie bić, no to by bili mnie od razu tam, tak?
No mów. No, to fakt. W sensie byśmy się tam, ale byliśmy no w grupie tak naprawdę, no to dlatego nie zaatakowali, no.
Ale oni chcieli trzech na jednego. Trzech na jednego.
Ty, kogo to są buty?
Nie, Maćka nie.
Ta Maćka! Żeś teraz rzucił.
Dreasz, kupili sobie nowe buty?
Maćka to na pewno.
Nie.
No Maćka to na pewno nie, stary, to jest jakieś 45.
Nie.
Może goście.
Maćka, ty żeś dowalił teraz.
Czyje to buty są?
No jego kolegów.
Kogo?
No, tych od teledysku.
Ale kogo kolegów? O jakiego teledysku?
No dredziarza. No przyszli.
Ale co, w sensie, że ludzie od klipu?
Mhm.
Gdzie?
Jak? Już klip miał być za 2 tygodnie.
No w swoim pokoju.
Ale my dopiero kręcimy klip tygodni.
W jego pokoju?
No powiedzieli, przyszli, zapukali i powiedzieli,
To jest ktoś ma przyjechać do ciebie?
Nie.
że kręcą są klip.
No tak, no i co?
I że się, no tak, no dzwoniłam do was, no ale oczywiście się do żadnego z was nie mogę dodzwonić, no to ich wpuściłam, no bo mówiłeś o jakimś klipie, tylko nie wiedziałam kiedy, no to pomyślałam sobie, że dzisiaj, to ich wpuściłam.
Dzisiaj kręcimy klip, dredziarz?
Ale czemu do jego pokoju?
Nie, bym ci powiedział, że kręcimy, to byś o tym wiedział, a Wiolce też bym powiedział, że kręcimy klip, więc nie rozumiem, czemu wpuszczasz kogoś bez naszej wiedzy.
Wyjdź sprawdź, to jest w ogóle.
Jeszcze do twojego pokoju.
Znaczy ja chciałam zadzwonić, ale oczywiście nie dobraliście, powiedzieliście, że klip, no nie, bo mówili normalnie.
Ale dobra... Stary, stary, chodź, chodź!
Może się komuś pomyliło coś, stary, po prostu przyjechali.
A może po prostu pomylił się, stary.
Nie wydaje ci się podejrzane?
A co?
Powiedzieli, że mają sprzęt i że do ciebie też się dredziarz nie mogą dodzwonić.
A mieli sprzęt rzeczywiście?
Znaczy, no, że są w samochodzie, no to powiedzieli, że na razie nie wykładają.
A gdzie samochód stoi?
No przecież, no bo tam, no przyjechaliście już tam.
Widzieliście jakieś auto?
Nie widziałem.
Ciemno było.
Dobra, gdzie są ci ludzie?
Chyba, że
No w swoim pokoju.
My i tak wjeżdżaliśmy od tej strony, więc nie widzieliśmy, co tutaj stało.
No.
Dobra, to dawajcie.
Pewnie Wiolka wkręca wali.
Nikogo nie ma.
Może
Ale buty były.
No buty na pewno są, no na pewno
Ale no pomyślałem, że wiesz, Wiolka może sobie jaja robić przez chwilę.
Może Maćka zapytamy.
No wiolka jak wiolka.
Specjalnie buty przyniosła pod ten.
Może Maćka zapytamy, co?
Może to ziomale są Maćka od i coś wkręcili Wiolce. Maciek kazał.
Dobra, chodzimy.
Tak,
Ale to w sumie zajebiste mordeczki.
no jak?
Zajebiste mordy.
Ty co jest kurwa?
Dogadujecie się z klipem czy jak?
Przecież to są oni.
Z jakim kurwa klipem się dogadujemy?
Maciek, co ty pierdolisz?
Mieliśmy klip nagrywać dzisiaj.
Ty, ale stary, jaki klip dzisiaj nagrywamy w ogóle?
Mamy dzisiaj
Jakie klipy? Żeby się pruliście do nas pod CPN-em.
Jacy wy? Ja się prułem do kogo?
Nie, w sensie ci, którzy tutaj siedzą.
Ty, ale...
A to są goście od klipu, tak?
To nie są goście od klipu.
Jesteśmy, no mieliśmy, tak, no mieliśmy.
Chcecie klip nakręcić? Możemy zaraz nagrywać.
No dobra, ale nie pajacuj, typie.
Nagrywamy teraz ciebie.
Ale przecież chcieliście niedawno we trójkę chcieli mnie bić.
Oni z tobą nie kręcą klipu? No co oni tu robią? Nie wiem.
Co oni tu robią, ty?
No we trójkę chcieliście mnie bić.
Stary, co to jest?
Ale i co teraz? Aha, i oni mają teraz...
Ja nie wiem. Czekaj, to oni chcieli cię...
Chcemy nagrywać?
Najpierw...
Ja...
Dobra, to wychodzicie stąd, tak czy co?
Bo... Wychodzicie stąd czy co? Bo...
A nie ma co się spinać, możemy A nie, no może...
Czy mamy wezwać ochronę?
Jakoś da się to załatwić, nie?
Możemy jakiś melanż zrobić.
No co?
Aha, to na melanż chcieliście przyjechać do nas, tak?
Czekaj, oni chłopy cię chcieli w trąbę walić na melanż, czy
Albo wzywamy ochronę, albo wychodzicie, albo skaczecie przez płot.
Słuchajcie,
Stary, no...
Dokładnie przez balkon, macie okno balkonowe.
macie 10 sekund, żeby wyskoczyć przez balkon.
Tam jest balkon, możecie skakać.
Dobra, uspokójcie się, możemy normalnie zaraz.
Nie, zaraz się wyprowadzimy.
Stary...
Włączcie muzykę,
Macie 10
Ale wrzuciliście się w same epicentrum tak naprawdę ludzi.
przynieście jakieś dobre whisky.
No co, wy jesteście normalni? Przyjeżdżacie tu, znaczy spinacie się do nas i nagle przyjeżdżacie i kolegów udajecie?
W naszym domu?
Jeszcze kłamią.
Ej, poczekajcie, od początku, wcześniej chcieliście we trójkę mnie bić na Fame MMA, chcieliście mnie, tak?
Jeszcze kłamią.
A teraz nagle przyjeżdżacie i możemy razem robić menaż.
Dobra.
Dobra, wyluzujcie,
Słuchaj, to oni się włamują do domu, mówią, że są na klip.
Ale ja cały czas do was mówiłem, żebyście wyluzowali.
Co oni wyprawiają?
Dobra, stary, sam przed chwilą z nimi tu siedziałeś
Tak,
No stary, no powiedzieli, że są
jako koledzy.
jeszcze wbijałeś z nimi piątkę.
gośćmi od klipu.
A ty teraz się wielce...
No tak, jak wbijaliśmy, to mówiłem mordeczki, mordeczki.
No powiedzieli, że są ziomkami od klipu, stary, że jakiś klip mają nagrywać z wami. No to
No teraz...
Ale zrozumcie, poniosło nas.
co, miałem być niemiły?
No.
Ty go szarpnąłeś też, no.
Ja?
Nie, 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 nie.
Że co?
On mnie odepchnął, no to po prostu też go odepchnąłem, ręce jego wziąłem po prostu i tyle.
Nikt nikogo tutaj nie szarpał.
Stary, co się tu dzieje w ogóle?
Ja nie chciałem żadnej spiny, ja chciałem do was normalnie.
Chcecie klip? Za to inaczej wylądujecie w internecie, więc spokojnie, nie musicie się o to obawiać. Dobra, kamerzysta, wyprowadzamy ich, czy co?
Poczekaj, czy w tym pokoju właśnie są typy, które chciały cię napierdalać?
Słuchaj, to co z nim robimy?
Czekaj.
Tak, dokładnie.
To czemu oni tu jeszcze są?
Ja nie wiem, stary, o co chodzi w ogóle.
No ja się was pytam.
Dobra, mówiłem, wyluzujcie, napijmy się, zapomnijmy o tym.
Ale co ty chcesz tu luzować?
Stary, to jest beka.
Pan wrotę stąd!
Dobra, poczekaj. Adam, chodź na chwilę, bo mnie to...
To jest żenujące sprawa.
Dobra, poczekajcie z nimi, poczekajcie, no przecież nie rzucą się na was.
Stary, oni nic nie zrobią teraz, wielcy koledzy, wielcy przyjaciele nasi
No mordeczki wasze przecież. Co tu się wydarzyło w tym momencie? Co tu się wydarzyło? Ty widzisz, jak
Ja nie wiem.
przyjechali.
ktoś może łatwo wejść do tego domu?
Ale zobacz, w ogóle Wiolka wpuściła i nagle koledzy, nic się nie dzieje, może jakąś łychę przyniesiecie.
No poczekaj, bo mi to głowę porezało, oni chcieli mnie tam we trójkę bić, a tutaj melanż możemy robić, tak?
No może zrobimy melanż, napijemy się, pośpiewamy, impreza, nic się nie stało, w ogóle nie ma problemu.
Może im przeszło.
Wcześniej wojna,
Bo w dniu tak naprawdę możemy przerobić.
Ty, ale rozumiesz, co oni są głupi? Wpieprzyli się do domu pełnego ludzi w trójkę.
Tak, tak. I to ludzi, którzy jeszcze są znajomymi tego, do którego oni się spinali.
Oni zdają sobie sprawę z tego, jacy oni w tym momencie mogą mieć problemy? W jaki sposób?
No, chyba sobie zdali sprawę, skoro chcą robić melanż, a już nie się bić, bo było 6 osób na jedną tak naprawdę, na 3 osoby.
Stary, jakbyśmy teraz mieli to gdzieś na policję zadzwonić czy coś, to oni mają... Stary, oni mają przerąbane takie, że nic. No, nie...
Ale Wiolka i Maciek jacy łatwowierni.
Dobra, trzeba wejść i po prostu ich wywalić.
Ale że oni ich wpuścili, że
No nie no.
To jest
Chodzimy,
oni wpuścili.
twoja chata.
kulturalnie ich wyrzucamy, tak jak kulturalnie
Dobra.
Adama pokój, twoja chata.
sobie weszli.
Dobra, wyrzucałem po prostu.
Jeszcze w moim pokoju sobie.
Kulturalnie, a ja nie wiem, czy kulturalnie bym ich wywalał, ja bym po prostu powiedział, żeby stąd wyszli.
Normalnie, z kulturką.
Możecie stąd wyjść?
Ale spokojnie, poczekajcie, kolega wam tu wyjaśni.
Czy nie? Dobra,
No właśnie, ja bym chciał jakieś wyjaśnienia usłyszeć.
Hej, chodź, siad, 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 siad.
Poczekaj, ja wyjaśnię tylko.
Ale siad.
Ale to usiądź.
Usiądź! Jak stoisz, to usiądź
Ja chciałem tylko...
Ale to usiądź, usiądź.
od razu.
I teraz mów.
Możesz powiedzieć tam, co byś chciał tam powiedzieć.
Ale dajcie mi wstać.
Nie.
Nie.
Dajcie mi wstać, ja wyjaśnię wszystko, ale dajcie mi wstać.
No dobra, no to no nie stoi, no. Jak ma wyjaśnić, nie stoi.
Dajcie mi wstać. No spurałem się do ciebie, bo k***a, no nie wiedziałem jak zagadać.
Nie wiedziałeś jak zagadać i się spróbuj do mnie.
A, i spruł się.
No k***a, no głupio mi było.
Ale to ty chłopaka szukasz, czy co? Jak zagadać?
No dobra, ale zagadać w celu takim, że chcecie walczyć ze mną na MMA, tak?
Ale my już nie mamy o czym gadać.
No tak, no.
Z każdym możemy tutaj zawalczyć. Z każdym. Nawet z Karłem.
Ale w trójkę, no
Z Karłem. W trójkę, tak,
W trójkę, no.
trójkę.
my trzech na Karła.
Wiecie, jakie pieniądze z tego będą? Najlepszy show.
Człowieku, możemy dzwonić do Wojtka Goli i już podpisywać umowę.
Ale co... Ale co w tym jest niesamowitego, że co, że w trójkę będziecie okopywać jedną osobę, tak?
A poczekaj. Karła, chcecie okupować w trójkę?
No tak, dla fejmu, no.
No.
To dawajcie mnie okopcie w trójkę, co?
Ty masz za mały fame.
Za mały fame.
Nie ma o czym mówić.
Stary, to tutaj jeszcze interesu możemy dobić.
Żartujecie sobie?
Widziałeś takie coś kiedyś?
Że cię w trójkę okopią jeszcze...
Trójkę, no i
Tak, czyli wymyśliliście sobie taki biznes, że okopiecie nas w trójkę pojedynczo i dostaniecie za to kasę i fame, tak?
Jeszcze biznes, jeszcze zyski dostaną. I dostaniecie za to kasę.
No tak, no tak.
Ale ze mną to boicie się, czy co?
Stary, to jest biznesplan
A to co, to działa chyba
Znaczy, nic nie
dobry.
sposobem.
będziemy mieli z tego,
Co?
Po
wiesz co chodzi.
Biznesplan dobry, no zobacz.
prostu wpierdol dostaniecie.
Za małe pieniądze, za małe pieniądze.
Za małe pieniądze za wpierdol ode mnie.
Dobra, to ja bym po prostu albo nie wiem, ich wywalił.
Mi się wydaje, że chyba pierwsza opcja jest najlepsza, że po prostu byście kulturalnie wyszli z tego domu.
I tyle, no. Kulturalnie chcieliście dobić targu, kulturalnie chcieliście dobić biznesu, a wyjdziecie stąd bez niczego, bo innego wyjścia tutaj nie widzę.
Ja też tak myślę, powinniście wyjść.
Idźcie już, wychodzicie stąd, tak?
No, myślę, że to jest dobry pomysł, żeby wyjść.
No ale no oddajcie nam przynajmniej za paliwo, nie?
Co?
Nic się nie
Że co?
A nic nie
<laughs> Że co?
Widzieliście kiedyś takie widowiska, tylko widziałem za granicą.
Ale że co? Jakie widowisko?
Chyba na wrestlingu, chyba
No w Polsce tego jeszcze nie było.
Ale jakie widowisko?
WWE, na jakiś innych...
Jakie widowisko?
Ale...
No, że trzech okupuje jednego.
To będzie walka historii MMA, no ale k***a, oddajcie nam za
Na innych zasadach.
Albo Adama, rozumiecie to?
paliwo i po prostu zjemy kolację i wyjdziemy, no k***a.
Rozumiecie, nie?
Co jest fajnego w wykopaniu karła w trójkę?
Będziemy No to
Widowisko, fajna zabawa będzie.
Ale to nie lepiej 1 na 1?
Nie!
To już
3 na 1,
Wy chcecie być w trójce w jednej klatce z jedną osobą? Czy chcecie się zmieniać?
Tak. No to będzie takie show, Fame MMA po prostu zarobi na nas miliony. Trzech typów, jeden karzeł i klatka bez sędziego i łoimy go do końca, normalnie go tam łoimy do nieprzytomności, później go okopujemy, Wojtek Gola będzie zachwycony, rozumiecie? Wiecie, o co chodzi? Wiecie, o co chodzi?
No dobrze mówi.
No stary, no.
Ja nie wiem, czy to jest jakiś żart, weźcie ich po prostu stąd wyjedźcie, co?
Nie, to wy w jakimś kabarecie występujecie, czy jak to wygląda?
Fajny odcinka będzie.
Ale sobie zabawę znaleźli, okupujemy karła do nieprzytomności. Może ja was zaraz okupię do nieprzytomności.
Dobra, nie no, żarty żartami, ale chyba jednak trzeba Tak, dokładnie.
wyprowadzić. Wyprowadzić. Dobra, możecie już wyjść. Generalnie zrobiliście już show przed kamerami, zobaczy was naprawdę bardzo dużo ludzi.
Ale oddajcie nam przynajmniej za te paliwo.
<laughs>
Dajcie nam szansę, nie wiem.
Dobra, weź.
Przyjechali taki kawał, żeby wytłumaczyć ci swój biznesplan, no to weź im oddaj za paliwo, tak?
Może w końcu
A ja panowie, dobra, wychodzimy. Wychodzimy chyba, co?
No no ile za te paliwo?
No stary, no jechaliśmy trochę, nie? Z 300 minimum.
Ej, ja żartowałem ogólnie.
Ale jak to?
Co ja mam z nimi zrobić? Mam ich wyrzucić?
Dobra, nie wiem, stary, oni
Paliwo samo się nie zatankowało, nie?
A ktoś wam kazał za nami jechać, żebyście to robili? Nie wiem, ktoś wam kazał?
No.
Nikt wam nie kazał. Sami chcieliście i sami chcieliście
Ale dla was też to będzie opłacalne, dla was to
Opłacalne? Nie wiem, czy opłacalne.
No może i by było opłacalne, ale wtedy Nikt by nas szwankiem nie wyszedł z tego.
Taka walka. No, Możemy się dogadać, wiecie.
Sorry, ale biznes... Takiego biznesu nie ma. Biznes działa w dwie strony. Dobra, weźcie już się ich wyprowadźcie, co? Bo ja głodny się zrobiłem, a chciałbym już coś zjeść.
To wychodzicie?
No wychodzimy, no.
No i można kulturalnie się zachować.
Dobra, chodźmy po prostu na dół. Ja muszę jeszcze porozmawiać z Wiolą, nie? Bo to tak być nie może, że rzeczy się dzieją.
W końcu coś zrozumieli.
Znaczy dla mnie to jest ogólnie...
Ja wyobrażasz sobie taką walkę serio? 3 na 1?
3 na 1, no to jest nierealne, stary. W sensie, no chyba, że ktoś by chciał zarobić dużo... Znaczy, inaczej. To by musiał być jakiś zawodowiec, taki totalny zawodowiec z totalnymi amatorami. To by wtedy miało sens.
No tak, tutaj nie wiadomo, to są chyba zawodowcy, tak? Jeżeli chcą bić 3 na 1, no to muszą być zawodowcami.
Raczej nie amatorzy totalni, ale...
Wiem, przecież żartuję.
Ale mimo wszystko chcą bić amatora też, no to jest nierówna walka bardzo.
O to chodzi.
Co?
No nic, no.
Miał być taki fajny odcinek z Żabki.
Mieliśmy taki odcinek do nagrania, a teraz zobacz, co się dzieje.
A ja przed tym zanim jak wyjdę, wpadłem na genialny pomysł. A co, żeby w trójkę kopać jedną klientkę?
Że co?
No Wiola na przykład, no operację plastyczną będzie miała, byśmy ją w trójkę kopali.
Wyobrażacie sobie to? Trzech na jedną klientkę?
Każdy już był na No.
Tego jeszcze nie było.
Nigdzie na świecie, trzech chłopów na jedną klientkę.
Trzech na kobietę.
No.
No tak.
Bez sędzi.
Widzieliście gdzieś takie show?
Nie, nie widziałem.
Z tego pieniądze
Z tego pieniądze wszyscy na tym zyskacie.
Wiolka, chodź, bo chyba sprawę do ciebie mają.
Wszystko będzie, no będzie
Może Wiola się zgodzi.
No i o co chodzi?
No w trójkę będziemy mieli walkę, my trzech na ciebie jedną.
Co?
Co?
No wyobrażacie sobie takie widowisko? Trzech typów okopuje jedną klientkę.
To będzie dobre show, kurwa.
A co jak by się role odwróciły i byście...
Wyobrażacie sobie to? Wszyscy na tym zyskacie.
No operację plastyczną byś miał jakąś.
A może wy będziecie mieli na operację?
No.
Dobra, wy ale kogo ty tu k***a sprowadzasz?
No to ty ich wprowadziłaś, nie ja!
To są twoi kamerzyści!
Ale zarobisz!
A ja mam w dupie zarobienie, tam są drzwi, raz, dwa, trzy!
No wydaje mi się, że Wiola by im jednak wklepała, nie?
No to się tak patrzycie, no chodź! No ty też wychodź z tego domu!
Ale buty!
Zaraz jak się rozwalę łeb!
Przemyśl to, przemyśl to.
Wynoś się, wynoś się!
Przemyśl.
Może uspokoić Wiolę, czy zostawić tutaj?
Nie, oni sami już wychodzą.
Przemyślcie to.
Mogę użyć siły, ale lepiej wyłącz kamerę.
Dobrze, wyjście, naprawdę. Nie, niech wyjdą, niech wyjdą.
Nie, oni już wychodzą, przecież nie widzisz, nie musisz się do nich rzucać, no.
No raz, dwa, trzy.
Buty ubiorą i zaraz ich nie ma.
No na co się patrzycie?
Oni tylko ci propozycję dali, no skoro ich wpuściłaś...
Propozycję taką? Ty jesteś chory?
No to ty ich wpuściłaś do domu.
No bo powiedzieli, że są kamerzystami jakimiś twoimi.
Kamerzystami. Teraz będą chcieli być twoimi fighterami.
Przemyślcie to, mówię.
Wiola, to by się inaczej potoczyło, to byś miała trzech gości w jednym oktagonie na ciebie, tak?
I byś ich połamała, co by było wtedy, co? Jakbyś z nimi wygrała.
O co ci chodzi? Przecież nie denerwuj.
Jeszcze jakby Wiola wygrała, to wiesz.
Ale nie no, macie naprawdę fajne biznesy, tylko my ich nie zrealizujemy, nie? Musicie gdzieś indziej uderzać.
Sorry, nie w tym domu.
Jak to przemyślicie, odezwijcie się.
No.
No dobra, okej.
Tak, tak. Jak będziemy chcieli ten kogoś...
Wiemy, gdzie mieszkacie.
Znaczy inaczej, to my wtedy podejdziemy pod żabkę, będziecie tam znowu?
No dzwonimy się.
No dobra, dzwonimy, nie mamy numeru, ale dobra.
Było miło prowadzić z wami interesy, dziękuję bardzo.
Trochę nieudane, ale możecie wyjść.
Dobra, nie ma co ten.
Przemyślcie to, bo moim zdaniem to będzie najlepsze show.
I tutaj są drzwi.
Okej. Elo! Trzech typów. Jedną klientkę oklepują w oktagonie.
Co za hieny. Jakie hieny, żeby takie propozycje dawać do dziewczyn.
Ale jedną laskę chcieli w trójkę kopać.
Niech się sami ją kopią.
Ale co to w ogóle za propozycja dla mnie? To jest nienormalne.
Nie wiem, ten dzień był cały chory.
Nie wiem, ja tego filmu nawet nie kończę, bo tu nie ma co tu kończyć.
Chory był ten dzień. Do Żabki nigdy nie jeździcie.
Nie jedźcie do Żabki, bo nie wiadomo, kto tam stoi.
Przynajmniej będą mieli siebie pośmiewisko teraz. Znaczy, obejrzą film, będą w szoku.
Znaczy inaczej.
Dobra, chcieli być w necie, ale oni i tak zyskali. To jest w tym najlepsze, że oni i tak zyskali, bo oni żadnego biznesu nie dobili, ale u nas na odcinku, na filmie są. Jeszcze na tym mogą zyskać jakiekolwiek korzyści na tym, że w ogóle z nami nagrywają.
Każdy jak chce wystąpić u nas na odcinku, wystarczy podjechać pod Żabkę.
Tak.